Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Lilmasti, witaj.
Cześć, siemanko.
Jak y, nastrój przed długo wyczekiwaną swoją walką?
Och, zajebiście. Jestem w pełni skupiona, w stu procentach skoncentrowana, pełna agresji. Uwielbiam ten stan przed galą. Uwielbiam.
Pełna agresji.
Tak, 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 tak. Jeszcze kumuluję cały czas w sobie tą agresję, jutro ją całkowicie wypuszczę. Ehm, no ale tak, no ja mam taki styl agresywny. Po prostu taka jestem, no.
Ale od razu będziesz... Y, po...
Ognista kobieta.
Ognista, ognista kobieta. Od razu po pierwszym gongu będziesz szła jak czołg, czy masz totalnie inny plan, spokojna walka?
A, nie zdradzę ci swojego gameplanu. Zobaczycie, no, oglądajcie koniecznie. Ja mam nadzieję, że to będzie krwawa wojna, trzy rundy po prostu napierdalania się, bo ja jestem gotowa na...
No ty potrafisz w to, nie?
Tak, ja lub- lubię, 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 no.
Ostatnio właśnie Zusję chyba poczuła.
No. Więc mam nadzieję, że tak to będzie wyglądało. Oczywiście jak y, będzie możliwość skończenia szybciej, to nie będę tego przedłużać. <laughs> Ym, ale fajnie by było, żeby to jednak było widowiskowe, tak? No i wiesz, no jestem po prostu przygotowana na y, zajebiste trzy rundy.
A nie boisz się, że ta agresja, którą tak kumulujesz sobie, wybuchnie i po prostu nie będziesz panowała nad sobą w oktagonie?
Nie.
Nie ma takiej możliwości?
Nie. Nie, nie, bo już to robiłam. Już to robiłam y, kilkukrotnie, walczyłam, więc wiem, jak się zachowuję, więc wiem, jak się zachowuje moja głowa, moje ciało. Mam pełną kontrolę. To nie jest y, tak, że wiesz, wpadam i po prostu lecę jak jakiś wariat. Nie, ja jestem kobietą opanowaną, przepracowaną. Przepracowane mam, y, wiesz, tutaj i tutaj, więc co tu dużo mówić, no oglądajcie jutro.
W przypadku y, twojej wygranej to już kategorycznie kończy, definitywnie kończy twój konflikt y, z Martą, czy jednak zostaje cały czas gdzieś tam ta rysa?
Nie wiem, nie wiem, w ogóle mnie na ten moment nie myślę o tym. Mnie to nie interesuje. Interesuje mnie jutro, y, jutrzejsza wojna, a co będzie potem, to, to w ogóle się nad tym nie zastanawiam teraz.
Okej, to jeszcze się zapytam, nie zastanawiasz się nad konfliktem z Martą, ale może się zastanawiasz nad swoją przyszłością. Jeśli wygrałabyś z Martą, to kto następny we frikach, bo już chyba nie ma dla ciebie przeciwniczki.
Zawsze się ktoś znajdzie. To nie, to nie ma tak, że...
A to już chyba trzeba będzie szukać i łowić kogoś specjalnie.
No, no ale wiesz, naprawdę można robić ciekawe zestawienia. Jak kobiet zabraknie, to będą faceci, no.
O tym już ty też mówisz głośno od jakiegoś czasu.
<laughs> No, zobaczymy, no. Ja jeszcze, wiesz, ja jeszcze mam kontrakt, jeszcze chcę kilka walk stoczyć, e, więc e, spokojnie, znajdą się ludzie.
Okej, a potencjalna walka z Karoliną Owczarz, to też mówi się już od jakiegoś e, czasu. Byłabyś chętna na taką walkę?
E, tak, i ja jestem dobrych, dobrych myśli, że do tego dojdzie.
Um, oczywiście z, ze strony Karoliny no jest niechęć, no bo ona nie chce walczyć z freak fighterami.
Dziwi cię to?
Nie, nie dziwi mnie, ale wiesz, nie wiem, może, może tą walką udowodnię, że, że zasługuję na walkę z zawodową zawodniczką M M A.
A ty gdzieś tam z tyłu głowy aspirujesz, żeby kiedyś wejść do K S W, czy w ogóle to nie wchodzi?
Nie, aż tak nie, ze względu na to, że we freak fightach są lepsze warunki.
Czyli jednak warunki wygrywają nad, nad tym takim względem sportowym?
No tak, no ja mam trzydzieści dwa lata, wiesz, ja nie będę do czterdziestki po prostu miała ambicji, że mam walczyć w U F C. Gdybym miała dwadzieścia lat, to na pewno y, bym w to poszła, natomiast teraz y, nie, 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 to jest moja praca i ja chcę tu zarabiać pieniądze i wygrywać, a nie, wiesz, jakieś ambicje swoje sportowe spełniać, bo ja byłam już zapaśnikiem, jeździłam po wielu zawodach y, i w Polsce, i międzynarodowych, więc ja już swoje ambicje sportowe spełniałam. A tutaj to jest dla mnie praca, zarabianie pieniędzy i wygrywanie, tak jak mówię.
To brzydko brzmi, ale jesteś teraz wypożyczona do e, Fame'u. Czy teraz te relacje, które się troszeczkę ociepliły, e, gdzieś tam e, wpłyną na to, że możesz jeszcze tutaj kiedyś dostać kontrakt, czy też nad, e, teraz o tym nie myślisz?
Nie myślę o tym. Jeszcze mam kontrakt w Highleague'u i tam, e, tam chcę skończyć walki z kontraktu.
Okay, a z mężczyzn, bo chciałaś z kimś walczyć, to kogo byś, kogo byś wyzwała na taki pojedynek? No bo to jest taka, taki pojedynek, że który facet to weźmie, no to on już jest z góry skazany na porażkę, nawet jakby wygrał. To myślisz, że ktoś by się podjął?
Już na Cage'u się mnie o to pytali. Ja nie chcę nikogo wymieniać, bo do takiej walki prawdopodobnie żadna federacja mi nie zrobi z tych, wiesz, z tych topowych federacji.
A jeszcze jest wiele innych federacji, które nie są topowe.
Ale nie, no właśnie do takich nie chcę iść. <laughs>
Może jakby się wszystkie zrzuciły?
No.
Raczej nie.
Co?
No raczej mówię, że raczej nie dojdzie do takiej walki.
No raczej nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, no.
Okej.
Zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Nigdy nie mów nigdy.
Dobra. Powodzenia życzę jutro i zdrówka przede wszystkim.
Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.
Cześć wszystkim.